Panie i panowie, przed wami nowa seria na kanale. Zaprosiliśmy na dzisiejszą nagrywkę 50 widzów, którzy postarają się złapać mnie, Ospanno, Cruda i Dzika. Rozgrywka odbywa się na zamkniętym terenie w Los Santos. Mamy 5 minut, by schować się gdzieś w mieście i nie dać się zabić. Następnie rozpoczyna się 30-minutowa walka o przetrwanie. Widzowie próbują nas rozwalić poprzez potrącenie lub strzelanie z karabinu, który mają w ekwipunku. Broń jednak jest znerfiona i zadaje bardzo mało obrażeń. Muszą więc współpracować, by wygrać. Co 10 minut z nieba lecą dla nas dropy z losową bronią. Trzeba jednak uważać, bo zrzut widać ze znacznej odległości. Zostawcie 20 tysięcy lajków, żeby w kolejnym odcinku zwiększyć ilość widzów do 100. Proszę państwa, jaram się i nie mogę się doczekać odcinka, dlatego nie przedłużam i zapraszam was wszystkich do oglądania. Cześć mordy, z tej strony Kaluch, Ospanno, Dziki, Krud. Witamy was serdecznie jako pierwsi w historii uciekinierzy, a naprzeciw nas 50 widzów dzisiaj. Witam was panowie, dzień dobry.
No siemka, witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Siema panie Ospanno, witam serdecznie.
Witam, witam, stary, zrobiłem takie oczy, bo ja tutaj widzę tyle tych ludzi, że masakra.
Moi drodzy, to jest coś, czego jeszcze na tym kanale nie było. Widzicie dzisiaj 50 widzów, ale docelowo w kolejnym odcinku już chcemy mieć 100 widzów. No będzie się działo, wystarczy, moi drodzy, 20 tysięcy łap w górę, żeby polecieć z serią nową. I tak samo wleciał odcinek na kanał Ospka, również z dokładnie takim samym trybem, więc sprawdźcie.
Tak jest.
Jak chcecie dołączyć do tych nagrywek, zapraszamy na Discorda w tym momencie, macie link poniżej, więc ładujcie się tam, moi drodzy, tłumami, żebyśmy mogli wybierać spośród widzów.
Tak jest.
Pamiętajcie o tym, że te polarki, które ma na sobie Ospek i ja, dostępne są w sklepie.
No właśnie, chciałem mówić, stary, chciałem mówić.
No oczywiście, jesteśmy już Team Polar, mam nadzieję, że wy również będziecie i zakupicie sobie polarek na Mikołajki, więc moi drodzy, wiecie co robić.
Patrzcie się, jaki piękny, co? Co? <laughs>
Panowie, czy jesteście ready?
Let's go, stary, dawaj na budynek i zaczynamy, stary, tą łatwą zabawę.
Lecimy na Maze Bank, proszę państwa, i mamy 5 minut, żeby się ukryć. Proszę państwa, nasi widzowie w tym momencie wskoczą do pojazdów.
Dobra,
Yo, dobra, ale lecą widzowie, co jest grane? Oni mają bronie, moi drodzy, no ale te bronie zadają mniej obrażeń niż normalnie, więc muszą się napocić, żeby nas dojechać, ale jakbyście widzieli, jak oni się ładują do tych pojazdów, masakro. Uwaga, proszę państwa, 5 minut chowamy się, 3, 2, 1, poszło.
Wow!
Co jest? Co tam się dzieje? Widzicie to teraz, nie?
Prawie zginąłem, stary!
Ja pierdzielę, stary, nie mów tak.
Czuję się jak jakiś James Bond, stary, między budynkami na spadochronie lecę.
Panowie i panie, sprawa wygląda tak, że nie mamy żadnej broni do pierwszych 10 minut. Jak przetrwamy pierwsze 10 minut bez broni, no to chillera, to potem już jakieś nam, moi drodzy, dropy z nieba będą spadać.
Idę do celi, tam się schowam.
Dobra, ty dziku.
I panowie,
Ja zostaję w krzakach, nawet się z nich nie ruszam.
ja siedzę na dachu szpitala, normalnie.
<laughs> Znika.
O kurde, widzowie, chciałem jechać do doków, ja zapomniałem, że tu mapa się kończy. O kurde, przecież my mamy wyznaczone, to się nie wczytuje na 5M, ale wy na początku widzieliście, jaka jest strefa, więc kurde, tam nie ma strefy.
<laughs> Tak.
Karetę buchnąłem spod szpitala i będę chciał po prostu w nich wjeżdżać.
No. Ja, ale co ty, chłopie, tak na ostro?
Oni cię zastrzelą, stary, od razu.
Chłopie cię rozdupią.
No nie, no nie, Dam się, nie dam się.
Mówię ci. Kurde, ja się boję teraz zeskoczyć z tego dachu.
Wow, guys, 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 koniec, koniec, koniec startu. Panowie i panie, pierwsze 10 minut, łącznie 30 minut, które musimy przeżyć.
Kurde, fele. <laughs> Dobra, ty, bo zapomnieliśmy o pracy policjanta i nas na mapie widać.
Co się dzieje?
<laughs>
<laughs> No nie, no guys. Ja se chodzę, widzowie, po Grove Street, tu normalnie bariera.
Zawijaj. Za chłopie Mandzie.
Dobra, dawaj, dawaj na grofie, jedziemy. Dawaj,
Ej,
Bez kitu.
dawaj, dawaj.
nie, na jaki Grove ja tu jestem? Przytyracie przypał mi, halo.
Witam, witam. No i co?
Ja się wspinam na budynki wyżej.
Gdzie jesteś, Ospek?
O ja pierdylam, jedzie ktoś bagi do mnie. Widzi mnie. Próbuje mnie rozjechać!
<laughs>
Dlaczego?
Obok mnie z 4 fury. Jest Westlander i zaraz padnę.
Gdzie ty?
Ja pierdzielę, uważajcie. Dobra, ja wziąłem furę na szczęście.
Uciekam, uciekam.
Kurde, jak mnie gonią w jakimś konwoju, w jakimś szyku mnie gonią, ty.
<laughs> Uważaj.
O, tu jest tego bariera, co jest?
Za mną jakieś chłopy też jadą już.
O, siema, Osmek.
Chłopie, nic nie trafiło.
Ile ich tu jeździ, stary, co chwilę przejeżdża 10 aut.
Co ty gadasz? Ja pierdzielę, mamy przerąbane. Ta strefa wydaje się być duża, ale jest malutka, jak jest tylu graczy, nie? Tylu widzów. Widzowie, minuta 17, ciemni nam się na serwerze. Ej, wrzucamy dzień? Może wrzućmy dzień, żeby było prościej.
Tak, tak.
Czas 12.
No, najlepiej, okej.
Stary, chcesz zobaczyć, czy Bóg mnie kocha?
Skaczesz z dachu, nie gadaj.
Twój polar, stary, mnie trzyma.
No mam nadzieję, że cię przytrzyma przy życiu.
O. A! Żyje.
Kanał burzowy, dobra. Tutaj czekam na dropa.
Jestem na terenach chłopie Marabunty Grande.
Proszę państwa, słyszycie to? 10 minut przeleciało.
O, widzę, jak samolot leci.
Macie samolot?
I tam zrzucił komuś dropa daleko jednego.
Ja też, to mi chyba.
O kurde, dobra, zgarniajcie dropy.
Tak, normalnie chłopie go zbiorę. Zebrałem go teraz.
Dobra, a co masz?
Mam.
Jaką broń?
Minigana, chłopie, ty.
Co jest? Dobrze.
Nie
O,
Mi nic nie leci
wiem.
leci jakaś skrzynia tam, widzę, widzę.
na razie.
No to będę jako oprawca teraz, siemanko.
Ty, słyszysz? Wow, mnie też zleciał.
Ej, ej, mam zrzut, mam skrzynię.
A mi nic nie leci.
Mnie zleciał, bez
Skrzynia.
Co macie?
kitu. Ja patrzę już. Proszę państwa. Strzelają do mnie!
Ja mam mini SMG.
Aaaa! Rozjechali mnie!
Co?
Leży, leży jeden.
Nie zauważyłem tego!
Ej, dobra.
O kurde, widzą mnie!
Uuu.
O kurde!
Nie.
To ja komentuję rozgrywkę z góry w takim razie.
Ja obok Wastelandera, chłopie, jadę. Se patroluję z nimi.
Co?
No.
Ty, załatw mi też Duna.
Wchodzi do mnie gościu!
Arkadiusa.
Wchodzi do ciebie Ospek?
Tak.
Ty, ktoś zginął.
Ale lipa.
Ktoś wybuchł chyba.
Rozwaliłem Duna, rozwaliłem ćwikłę.
Co jest? Nice.
Dobra, ty, ja idę z minigana zabić chłopie Wastelandera chyba jednego.
O kurde, ale lipa! <laughs> Jestem otoczony!
No to dawaj, stary, do Diona będziemy jechać we dwóch.
Zabiłem jednego.
Jest totalna lipa u mnie.
Wow, nice.
Nie żyję.
Ty, siemaneczko.
<laughs>
Uciekaj, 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 uciekaj stąd. Ja cię będę gonił jak coś.
Ja pierdzielę, ja jestem
Wow.
O cholera.
otoczony.
Oj, guys.
Ja się gonię.
Przerąbane macie.
Dobra, czekaj, ja go postaram się spitować, patrz to.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
<laughs> Nara,
Dobrze, dobrze, dobrze.
Yo!
nara, ale akcja.
Panowie, zostało wam jeszcze 12 minut.
Dobra, dobra, my będziemy się udawać z Krudem w tamtą stronę.
Otworzyłeś? Udało ci się?
Ta.
Strzela ktoś?
Ty, przed nami, przed nami, przed nami, przed nami, przed nami, dziku.
Wow!
Leżą, leżą.
Dobra, gdzie jesteście, chłopaki? Jadę do was!
Ratujemy was, ratujemy ciebie.
W jakiś ciupu mi tu!
Wow! O kurde.
Dobra, jadę do chłopaków. Chłopaki, ja do was jadę i robimy rzeź, kurde!
Wastellander.
O kurde! Strzelają tu! To był błąd!
Wastelander śpi.
Wastelander! Wastelander jedzie do was, Wastelander jedzie do was. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Weźcie się stąd, ulotnijcie.
Ospek, trzy Wastelandery!
Ale ich tu... Bij się!
I...
Nie będę się z nimi bił.
Uciekaj stąd, Ospek!
Cztery.
Zabiłem trzech teraz!
Ej, cztery Wastelandery sfokusowane na mnie, ja leżę.
Mam na mało naboi.
Bloczyli mnie, palę się, palę się.
Patrz, bejcik.
Dzik się pali?
Co jest? Nie! Nie, jestem udupiony. Nie żyję chyba.
Dropa macie, dropa macie. Zostało 10 minut, widzowie. O kurde, dzik.
Na Wastelanderze siedzę, ty, co jest?
Dobra, jestem pod nimi, jestem pod nimi.
Gdzie jest ten drop? Gdzie jest ten drop?
Wybuchłem, wybuchłem, wybuchłem.
Ja, dzik nie żyje.
Stary, ja na Wastelanderze jeżdżę.
Gdzie jest ten drop?
Abordaż zrobiłem, chłopie, normalnie.
Ja pierdzielę.
<laughs>
O, dropa mam, dropa mam, dropa
Nie!
Nice.
mam. Kurde, dostałem.
Co dostałeś?
Nie! Mam mamo, mam mamo, mam to samo, mam mamo, mam mamo, mam mamo,
Strącili mnie.
Dobra.
mam więcej ammo. Jak? Dobra, wiem jak wyjść, wiem jak wyjść, wiem jak wyjść.
Krót zginął. Ospek, oni są obok ciebie. Jest ich masa, biegają po tej komendzie, wbiegają ci nawet. 12 osób ci wbiega właśnie na komisariat.
Ja pierdzielę, stary.
Być albo nie być. <laughs>
23 minuty Ospek już wytrwał. Czy wytrwa jeszcze 7 minut, proszę?
Otwierają drzwi.
Yo! Yo!
Ale padają jak muchy, chłopie.
A!
Ja pierdzielę, proszę państwa, ależ tu się dzieje. Podjeżdżają kolejni oprawcy, kolejni widzowie podjeżdżają pod Ospka.
Jedna osoba teraz.
Zaskoczysz ich.
Druga osoba wchodzi.
Nice, Ospek! Halko, halko, ilu was zostało jeszcze, szefowie?
Trzech.
Trzech?
Tak, chyba trzech.
Nie, jeszcze ja zostałem, jeszcze ja zostałem.
No, ja.
Zentorno.
Zentorno.
Skąd?
<laughs> No było na parkingu.
No to siema.
Jeden leży.
Dobra, czekajcie, bo tu jakiś lamus.
Ospek, jak coś, 2 minuty 50 sekund. Ja pierdzielę.
Tropieni zostali tropicielami.
Podjeżdżają.
<laughs>
Teraz zostało dwóch tylko.
Ten jakby górny poziom.
<laughs> Co jest?
O!
Ale chłop w szoku.
Dawaj, dawaj, dawaj. Chłop ucieka przed tobą.
<laughs> Wow.
Drugi to... Nie, jednak nie.
O kurde, chłopie.
Może być problem.
Jak teraz to dobrze... Co za pajac, stary, elo.
Co jest?
Ja.
Dwóch mnie... Koło odpadło!
Co? Koło ci odpadło?
O nie!
<gasps> No way!
Uważaj, żeby ci nie
Ospek, no nie!
Nie!
przyjechał.
Żyję!
O,
Nie, starał się.
O nie, żyję!
nie!
On mi nie zadaje damage'a!
Do pory, do pory.
Nie!
Koniec.
Zabiłem go, no.
Proszę państwa, 30 sekund do końca.
Pierdziele.
Oh my god. Zbyt duża pewność siebie, proszę państwa, spowodowała, że no niestety nie wygrywamy, ale emocje, kurczę, sięgały zenitu.
Tak. Tak.
Ja się bawiłem genialnie, nie wiem jak wy, nie?
Ja też.
Świetnie.
<laughs>
Adrenalinka.
GG, proszę państwa, coś nowego, powiew świeżości.
No, dzisiaj.
Będziemy mieli 100 widzów w kolejnym odcinku, więc dawajcie znaka, czy chcecie więcej odcinków.
O kurde.
Wam dziękuję, moi drodzy, fajnie się z wami bawiłem, dobrze.
Płakać mi się chce. <laughs>
Wpadajcie do Ospka, bo tam druga runda. A teraz co? Dzięki panowie, do usłyszenia.
Hejo.
Siemanko.
Never.
Proszę państwa, 30 sekund przed czasem wygrywacie, gratulacje.
No.
Proszę o brawa dla całej ekipy widzów.
Ale w jakim stylu jeszcze?
W pięknym stylu wygrywają.
Bez broni.
Zapraszamy, moi drodzy, na kolejne odcinki, bo na pewno się będą pojawiać.
Dzięki widzowie i do usłyszenia.
Sie.